Ponad pięćset złotych w monetach o najdrobniejszych nominałach w ramach akcji Góra Grosza dla Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy zebrały przedszkolaki z Przedszkola Miejskiego numer dwa w Jaworznie.
Kolejny rok, kolejna góra grosza i będziemy zbierać dalej. Tyle, ile mamy siły, tyle, ile będziemy, ile, na ile nam rodzice i dzieci pozwolą. Będziemy grać tak jak Jurek Owsiak, jeden dzień dłużej niż koniec świata.
Akcja co roku cieszy się ogromnym powodzeniem wśród dzieci i ich rodziców.
One wiedzą, na co zbierają, po co zbierają i bardzo chętnie wrzucają co roku pieniążki do puszki. A że zbieramy zawsze od mniej więcej października już, no to tych pieniążków jest też zawsze odpowiednio dużo. Bardzo nas to cieszy i dziękujemy.
Każdy sumiennie odkłada w kieszeniach grosiki, by codziennie wrzucić je do skarbonki.
Zbieram ze skarbonki i w, bier, biorę do przedszkola.
Przedszkolaki doskonale wiedzą też, czym jest Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, komu pomagają i dlaczego.
Żeby wszystkie dzieci wyzdrowiały. Żeby pomagać innym.
Cała dokładnie przeliczona kwota przekazana została jaworznickiemu sztabowi Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.